Kacper Wójcik przemierzał korytarze liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki jak cień. Jego szczupła sylwetka ledwo rejestrowana w peryferyjnym widzeniu jego kolegów z klasy. Stojąc na przeciętnym wzroście, z piaskowymi, brązowymi włosami, które nieustannie opadały na jego blade, zielone oczy, posiadał niepozorny wygląd, który czynił go niewidzialnym dla większości i łatwym celem dla innych. Jego ubrania wisiały luźno na jego chudej sylwetce, a poruszał się z ostrożną postawą kogoś, kto nauczył się robić z siebie małego. Czerwona, ceglana fasada liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki stała imponująco na tle polskiego nieba, a jej gotycka architektura onieśmielała nawet najbardziej pewnych siebie uczniów. Kacper przeniósł się tutaj 3 miesiące temu, kiedy firma budowlana jego ojca przeniosła się do Warszawy i nadal czuł się jak outsider poruszający się po nieznanym terytorium. Długie korytarze szkoły odbijały się echem dźwięków nastoletniego życia, trzaskających szafek, piszczących trampek na polerowanych podłogach i nieustannego szumu rozmów, które nigdy zdawały się go obejmować. To, czego żaden z jego kolegów z klasy nie wiedział, to fakt, że Kacper spędził ostatnie 8 lat trenując mieszane sztuki walki w siłowni swojego wujka w Krakowie. Jego niepozorny wygląd maskował błyskawiczne refleksy, niszczycielską siłę uderzenia i umiejętności chwytania, które przyniosły mu 3 mistrzostwa województwa w kategoriach młodzieżowych. Ale jego ojciec zmusił go do obietnicy, że będzie trzymał głowę nisko w nowej szkole, aby unikać bójek, za które został dwukrotnie zawieszony w poprzedniej szkole, kiedy prześladowcy posunęli się za daleko. Kłopoty zaczęły się w drugim tygodniu, kiedy Kacper przypadkowo wpadł na Bartka Nowaka w stołówce. Bartek mierzył 1,80 m wzrostu. Miał szerokie ramiona jak obrońca i nonszalancję kogoś, kto nigdy nie został wyzwany. Jego idealnie ułożone blond włosy i drogie ubrania oznaczały go jako niekwestionowanego samca alfa liceum Kościuszki, otoczonego przez watachę lojalnych zwolenników, którzy śmiali się z każdego jego słowa. „Patrz, gdzie leziesz, frajerze!” warknął Bartek, celowo popychając Kacpra na tyle mocno, że ten zatoczył się na pobliski stół. W stołówce zapadła cisza, gdy dziesiątki oczu zwróciły się, by obserwować rozwój konfrontacji. Mięśnie Kacpra napięły się instynktownie, a jego ciało przesunęło się w postawę bojową, zanim się opamiętał i zmusił ramiona do rozluźnienia.
Przepraszam, wymamrotał Kacper, zbierając rozrzucone książki, podczas gdy jego twarz płonęła ze wstydu. Mógł poczuć zbiorowe rozczarowanie tłumu, gdy zdali sobie sprawę, że nie będzie żadnego przedstawienia, żadnej dramatycznej konfrontacji, która przerwałaby ich przyziemne wtorkowe popołudnie. Ekipa Bartka składała się z dwóch równie nieznośnych zwolenników. Janka Morawskiego, krępego zapaśnika z okrutnym uśmiechem i kostkami naznaczonymi bliznami po bójkach, oraz Tylera Banka, wysokiego i chudego, z martwymi oczami kogoś, kto lubił zadawać ból. Stali się oni nieustannymi prześladowcami Kacpra, pojawiając się, gdy tylko próbował znaleźć chwilę spokoju. Sala gimnastyczna stała się ich ulubionym terenem łowieckim. Podczas przerw obiadowych, kiedy Kacper szukał schronienia na trybunach, aby zjeść w samotności kanapkę, trio osaczało go z teatralną precyzją. Bartek wyrywał mu jedzenie i rzucał je swoim przyjaciołom jak w grze w berka, podczas gdy Kacper siedział bezradnie, patrząc, jak jego lunch staje się ich rozrywką. Co jest, wójcik? Drwił Tylek, trzymając kanapkę poza jego zasięgiem. Będziesz płakał? Polecisz do mamusi? Słowa raniły głębiej, ponieważ mama Kacpra zginęła w wypadku samochodowym 2 lata wcześniej, o czym nie podzielił się z nikim w liceum Kościuszki. Pani Kowalska, nauczycielka geometrii, która czasami nadzorowała salę gimnastyczną podczas obiadu, spoglądała z lekkim niezadowoleniem, ale nigdy nie interweniowała. Niewypowiedziana zasada zdawała się być taka, że dopóki nie leje się krew, znęcanie się zalicza się do kategorii dzieci są dziećmi, a nie do czegoś wymagającego interwencji dorosłych. Biblioteka również nie oferowała schronienia. Między wysokimi regałami zakurzonych książek ekipa Bartka osaczała Kacpra wyszeptywanymi groźbami i przypadkową przemocą. Ostre uderzenie łokciem w żebra, gdy przechodzili, noga wysunięta, by go powalić, książki wytrącone z rąk, by rozrzucić się po podłodze, podczas gdy inni uczniowie przechodzili nad bałaganem bez potwierdzenia. Jesteś żałosny, szeptał Janek, gdy Kacper czołgał się, zbierając rozrzucone papiery. Nic dziwnego, że nikt nie chce się z tobą przyjaźnić. Nawet kujony uważają cię za dziwaka. Kacper znosił to wszystko w ciszy, a słowa ojca odbijały się w jego głowie. Trzymaj głowę nisko, synu. Nie dawaj im powodu, żeby wyrzucili cię z kolejnej szkoły.
Złożył obietnicę i pomimo każdego instynktu krzyczącego, żeby walczył, dotrzymał tego zobowiązania, nawet gdy jego prześladowcy stawali się coraz śmielsi. Najgorsze incydenty zdarzały się na parkingu po szkole, gdzie nie było nauczycieli i zasad. Bartek popychał Kacpra na samochody, podczas gdy jego przyjaciele tworzyli krąg, blokując widok przechodzącym dorosłym. Wysypywali zawartość jego plecaka, rozrzucali jego zadania domowe na wietrze i zmuszali go do czołgania się, zbierając wszystko, podczas gdy kopali w niego ziemią i śmiali się. Popatrzcie na niego, ogłaszał Bartek każdemu w zasięgu słuchu. Tak wygląda frajer. Tak się dzieje, kiedy nie pasujesz. Inni uczniowie zwalniali tempo, aby obejrzeć widowisko. Niektórzy nagrywali je swoimi telefonami, podczas gdy inni po prostu akceptowali to jako część naturalnego porządku rzeczy. Ale coś zaczęło się zmieniać podczas trzeciego miesiąca Kacpra w liceum Kościuszki. Zaczęło się od małych rzeczy. Jego postawa prostowała się nieco, gdy szedł. Jego oczy spotykały się z oczami jego prześladowców na ułamek sekundy dłużej niż wcześniej. Zmiana była tak subtelna, że nawet ekipa Bartka początkowo tego nie zauważyła. Katalizatorem stało się wtorkowe popołudnie, kiedy Kacper jadł lunch samotnie przy rogu stołu, próbując wtopić się w tło jak zwykle. Po drugiej stronie stołówki zauważył Helenę Lewandowską, cichą dziewczynę z jego klasy chemicznej, która zawsze siedziała sama w pobliżu okien. Miała długie, ciemne włosy, które trzymała spięte w prosty kucyk i inteligentne brązowe oczy, które wydawały się zauważać wszystko, a jednocześnie nic nie ujawniały. Helena różniła się od innych uczniów w sposób, który Kacper instynktownie rozpoznał. Poruszała się z cichą godnością, pomimo tego, że była w dużej mierze ignorowana przez kolegów z klasy, a jej subtelny uśmiech, gdy złapała go patrzącego przez stołówkę, był pierwszym prawdziwym ludzkim połączeniem, jakie poczuł od czasu przybycia do liceum Kościuszki. Zaczęli siadać razem podczas lunchu, dzieląc się komfortową ciszą i nieśmiałymi rozmowami o książkach, muzyce i ich wspólnym statusie outsiderów. Obecność Heleny dała Kacprowi coś, o czym zapomniał, że istnieje. Nadzieję, że liceum może zawierać chwilę prawdziwego szczęścia, a nie tylko przetrwanie. Bartek natychmiast zauważył zmianę. Jego drapieżny instynkt wykrył zmianę w zachowaniu Kacpra, sposób, w jaki jego cel nie chodził już z tą samą pokonaną postawą. Zamiast się wycofać, Bartek nasilił swoją kampanię prześladowań z mściwą kreatywnością kogoś, kto wyczuwał, że jego ofiara mu się wymyka. Punktem zwrotnym stało się piątkowe popołudnie podczas przerwy obiadowej.
Kacper i Helena siedzieli przy swoim zwykłym rogu stołu, dzieląc się paczką chipsów i omawiając swój zbliżający się projekt z chemii, kiedy ekipa Bartka zbliżyła się z teatralnym zagrożeniem. No, no, ogłosił Bartek wystarczająco głośno, by zwrócić uwagę z pobliskich stołów. Wygląda na to, że frajer znalazł sobie dziewczynę. Powiedz mi, Helena, jak to jest spotykać się z największym przegranym w szkole? Twarz Heleny zaczerwieniła się, ale uniosła podbródek w wyzywający sposób. Zostawcie nas w spokoju, Bartek. Och, jakie to słodkie. Wtrącił się Tylek, wyciągając rękę, by trącić kucyk Heleny. Ona broni swojego chłopaka. To urocze. Kacper poczuł, że w jego piersi budzi się coś niebezpiecznego, znajome ciepło, które tłumił od miesięcy. Jego ręce zacisnęły się w pięści pod stołem, gdy walczył o zachowanie kontroli. Prosiłam, żebyście nas zostawili w spokoju, powtórzyła Helena. Jej głos był spokojny, pomimo oczywistego strachu w jej oczach. Janek złapał podręcznik do chemii Heleny i uniósł go wysoko nad głową. A co, jeśli nie chce was zostawić w spokoju? Co frajer z tym zrobi? Puścił książkę, pozwalając jej z hukiem upaść na podłogę z dźwiękiem, który odbił się echem w nagle cichej stołówce. Wystarczy, powiedział cicho Kacper, wstając z miejsca. Jego głos niósł nutę, która sprawiła, że kilku uczniów przy pobliskich stołach podniosło wzrok z nagłym zainteresowaniem. Bartek podszedł bliżej, naruszając przestrzeń osobistą Kacpra z pewnością siebie kogoś, kto nigdy nie poniósł realnych konsekwencji swoich czynów. A co? Będziesz płakał? Uciekniesz jak zawsze? Cała stołówka zamilkła, wyczuwając, że dzieje się coś innego. Nawet personel stołówki przestał obsługiwać, aby obserwować rozwój konfrontacji. Powiedziałem, że wystarczy, powtórzył Kacper, jego głos nadal cichy, ale niosący podtekst stali, który sprawił, że oczy Bartka zwęziły się z konsternacją. Myślisz, że jesteś teraz twardy? Zaśmiał się Bartek, ale w jego głosie pojawiła się lekka niepewność. Myślisz, że posiadanie dziewczyny czyni cię mężczyzną? Wyciągnął rękę, by popchnąć Kacpra do tyłu. Ten sam ruch, który upokorzył go dziesiątki razy wcześniej. Ale tym razem Kacper się nie potknął. Tym razem stał mocno z cichą pewnością siebie kogoś, kto zbyt długo się powstrzymywał. Pchnięcie ledwo go poruszyło, a oczy Bartka rozszerzyły się ze zdziwienia na widok niespodziewanej stabilności jego celu.
Dotknij jej jeszcze raz, powiedział Kacper. Jego głos niósł się wyraźnie przez cichą stołówkę, a pożałujesz. Twarz Bartka wykrzywiła się wściekłością, że został wyzwany na oczach całej szkoły. Grozisz mi, frajerze? Cofnął pięść, zamierzając zakończyć to żenujące okazanie sprzeciwu szybkim ciosem w twarz Kacpra. Nigdy nie zobaczył kontry. Prawa ręka Kacpra poruszyła się z szybkością i precyzją 8 lat poświęconego treningu, przechwytując cios Bartka i więżąc jego nadgarstek w żelaznym uścisku. Zanim Bartek zdążył zareagować, lewa ręka Kacpra wystrzeliła do przodu w uderzeniu dłonią, które trafiło go prosto w splot słoneczny, wypędzając powietrze z jego płuc i zginając go w pół. W stołówce wybuchły okrzyki i krzyki, gdy Bartek zatoczył się do tyłu, ściskając brzuch i rozpaczliwie dysząc, by złapać oddech. Janek i Tylek ruszyli naprzód, by pomóc swojemu przywódcy, ale Kacper już przeszedł do postawy bojowej, która świadczyła o poważnym treningu i niebezpiecznych umiejętnościach. Janek wyprowadził dziki sierpowy, którego Kacper z łatwością uniknął, odpowiadając podcięciem nogi, które wysłało zapaśnika z hukiem na podłogę. Tylek próbował złapać Kacpra od tyłu, ale został przerzucony przez ramię Kacpra i uderzył w płytki z siłą kruszącą kości. Bartek odzyskał wystarczająco dużo oddechu, by ruszyć naprzód z rykiem wściekłości, ale Kacper uskoczył przed niezdarnym atakiem i wymierzył precyzyjne kopnięcie w tył kolana Bartka, które wysłało go twarzą w pobliski stół. Jedzenie i plastikowe tace rozproszyły się wszędzie, gdy samiec alfa liceum Kościuszki leżał jęcząc wśród gruzu. Cała sekwencja trwała krócej niż 30 sekund, ale wydawała się wiecznością oszołomionej publiczności. Uczniowie stali na krzesłach i stołach, aby uzyskać lepszy widok, pojawiły się telefony, aby nagrać następstwa, a podekscytowany gwar zaczął wypełniać powietrze, gdy wszyscy próbowali przetworzyć to, czego właśnie byli świadkami. Bartek z trudem podniósł się na nogi, jego twarz była czerwona z upokorzenia, a jego koszula poplamiona jedzeniem ze stołówki. Jesteś martwy! Warknął, wypluwając krew z miejsca, w którym ugryzł się w język. Jesteś kurwa martwy! Kacper zrobił krok do przodu, a Bartek instynktownie się wycofał, pomimo jego gróźb. Nie, powiedział Kacper spokojnie, wystarczająco głośno, by wszyscy usłyszeli. Mam dość uciekania, mam dość ukrywania się i mam dość pozwalania ci ranić ludzi. Janek i Tylek stanęli po bokach swojego przywódcy. Wszyscy trzej oddychali ciężko i wyglądali znacznie mniej pewnie niż kilka chwil wcześniej.
Przewyższali Kacpra liczebnie 3 do 1, ale coś w jego postawie i sposobie, w jaki bez wysiłku zdemontował ich pierwszy atak, sprawiło, że się zawahali. To jeszcze nie koniec, ostrzegł Bartek, ale w jego głosie brakowało przekonania. Tak jest, odpowiedział Kacper. Chyba że chcesz, żebym pokazał wszystkim innym to, co właśnie tobie pokazałem. Przez długą chwilę obie grupy stały naprzeciwko siebie, podczas gdy cała stołówka wstrzymywała oddech. Potem Bartek szarpnął głową w stronę wyjścia, a jego ekipa podążyła za nim w odwrocie, który wyglądał podejrzanie jak ucieczka. Stołówka wybuchła hałasem, gdy tylko wyszli. Uczniowie podekscytowani tym, czego byli świadkami. Kacper poczuł, że dłoń Heleny wsuwa się w jego dłoń, jej dotyk uziemia go i przypomina, że ma teraz coś wartego ochrony. Dziękuję, wyszeptała, a wdzięczność w jej głosie sprawiła, że każda chwila powściągliwości była tego warta. Wieść o konfrontacji w stołówce rozeszła się po liceum Kościuszki jak pożar. Pod koniec dnia Kacper zmienił się z niewidzialnego nikogo w niechętną gwiazdę. Uczniowie, którzy nigdy nie przyznali się do jego istnienia, nagle chcieli poznać jego imię, jego historię, gdzie nauczył się walczyć. Ale Bartek nie skończył. Upokorzenie porażki na oczach całej szkoły zraniło jego dumę w sposób, który wymagał zemsty. Spędził weekend na spiskowaniu ze swoją ekipą, rekrutując dodatkowe mięśnie z drużyny piłkarskiej i planując atak, który przywróciłby jego reputację, a jednocześnie postawiłby Parweniusza na jego miejscu. Poniedziałkowy ranek przyniósł złowieszcze szepty na korytarzach. Bartek mówił każdemu, kto chciał słuchać, że Kacprowi się poszczęściło, że 3 na 1 to nieuczciwa walka, że zamierza załatwić sprawy we właściwy sposób. Plotki rosły z każdym opowiadaniem, aż dotarły do Kacpra podczas trzeciej lekcji chemii. On coś knuje, ostrzegła Helena, gdy pracowali nad swoim eksperymentem laboratoryjnym. Mój przyjaciel Jessica słyszał, jak rozmawia z piłkarzami. Zamierzają cię gdzieś osaczyć w miejscu publicznym, zrobić z tego widowisko. Kacper skinął głową ponuro. Spodziewał się odwetu, ale skala tego, co planował Bartek, przekroczyła nawet jego pesymistyczne oczekiwania. Kiedy? Dziś po szkole, na głównym dziedzińcu, gdzie wszyscy się gromadzą przed przyjazdem autobusów.
Główny dziedziniec był centrum życia towarzyskiego Liceum Kościuszki, dużą, otwartą przestrzenią otoczoną ławkami, na których gromadzili się uczniowie przed pójściem do domu. Był widoczny z głównego biura, biblioteki i większości sal lekcyjnych na parterze, zapewniając maksymalną publiczność dla każdego widowiska, jakie zaplanował Bartek. Gdy zadzwonił ostatni dzwonek, Kacper ruszył w stronę dziedzińca pewnym krokiem i spokojnym sercem. Mógł uniknąć konfrontacji, mógł wymknąć się bocznym wyjściem i pójść do domu bocznymi uliczkami, ale miał dość uciekania, dość pozwolenia, by prześladowcy dyktowali jego wybory przez strach i zastraszanie. Dziedziniec był już pełen uczniów. Kiedy przybył, znacznie więcej niż zwykle w poniedziałkowe popołudnie. Wieść o zbliżającej się konfrontacji wyraźnie się rozeszła, a uczniowie Liceum Kościuszki stawili się tłumnie, aby być świadkami triumfu Kacpra lub jego zniszczenia. Bartek stał na środku dziedzińca z powiększoną ekipą, w skład której wchodziło czterech piłkarzy, a ich kurtki z literami oznaczały ich jako szkolną elitę sportową. Utworzyli luźny krąg, blokując wyjścia i zapewniając, że ich cel nie może uciec bez przejścia przez nich. „Tam jest!” zawołał Bartek, jego głos niósł się wyraźnie przez tłum. „Twardziel Liceum Kościuszki, zobaczmy, jak naprawdę jesteś twardy.” Krąg zacisnął się, gdy Kacper szedł naprzód, a uczniowie napierali ze wszystkich stron, aby uzyskać lepszy widok. Widział Helenę w pobliżu okien biblioteki. Jej twarz była blada z niepokoju, a kilku nauczycieli zaczynało zauważać niezwykłe zgromadzenie. „Sześciu na jednego?” zapytał Kacper. Jego głos był spokojny pomimo przeciwności. „Wygląda na to, że to twój styl.” Twarz Bartka pociemniała na widok domniemanego tchórzostwa. „Ostatnim razem ci się poszczęściło. Tym razem nie ma gdzie uciec.” „Nie uciekam”, odpowiedział Kacper, przyjmując znajomą postawę, która dobrze mu służyła w dziesiątkach walk turniejowych. „Ale możesz chcieć.” Pierwszy napastnik nadleciał z jego lewej strony, obrońca o imieniu Marek, który ruszył naprzód ze ślepą pewnością siebie kogoś, kto był przyzwyczajony do pokonywania mniejszych przeciwników. Kacper odsunął się w ostatniej chwili i wbił łokieć w żebra piłkarza, wysyłając go na potknięcie się w tłum widzów. Dwóch kolejnych nadleciało jednocześnie z różnych kierunków, ale Kacper trenował z wieloma przeciwnikami od 12. roku życia. Złapał pierwszego obrotowym kopnięciem do tyłu, które zgięło go w pół, A następnie złapał drugiego i wykorzystał jego impet, by rzucić nim na pobliską ławkę. Tłum ryknął z podniecenia. Pojawiły się telefony, aby nagrać akcję, a Kacper słyszał Helenę wiwatującą jego imię gdzieś w tłumie ciał. Czuł się żywy w sposób, o którym miesiące ukrywania się i powściągliwości prawie go zapomniały. Bartek i jego pozostała ekipa podeszli teraz ostrożniej, widząc, jak ich wsparcie jest systematycznie demontowane. Ale duma i reputacja wymagały, by nacierali, nawet gdy w ich oczach zakradały się wątpliwości. Janek próbował złapać Kacpra w pasie, ale został złapany w rozproszenie, które zakończyło się jego twarzą wciśniętą w beton. Tylek wyprowadził rozpaczliwy cios, który Kacper złapał i skontrował techniką kontroli nadgarstka, która wysłała wyższego chłopca na wirowanie z jękiem bólu. To zostawiło Bartka stojącego samotnie na środku dziedzińca, podczas gdy cała jego ekipa leżała jęcząc wokół niego. Tłum zamilkł, wyczuwając, że prawdziwa konfrontacja w końcu ma się rozpocząć. Tylko ty i ja teraz, powiedział Kacper, zbliżając się z cierpliwą pewnością siebie drapieżnika, który w końcu zdecydował się przestać bawić się jedzeniem. Bartek włożył wszystko, co miał, w dziką kombinację ciosów, ale miesiące znęcania się uczyniły go niechlujnym, podczas gdy Kacper spędził lata na doskonaleniu swojej techniki. Każdy atak został odparty lub uniknięty, każda luka wykorzystana z chirurgiczną precyzją. Idealnie wymierzony sierpowy podniósł Bartka z nóg i wysłał go na upadek do tyłu do fontanny, która służyła jako centralny punkt dziedzińca. Woda rozprysnęła się wszędzie. Gdy były król liceum Kościuszki wylądował w płytkim basenie, przemoczony i pokonany, podczas gdy całe jego królestwo patrzyło. Kacper stał nad swoim upadłym prześladowcą, oddychając ciężko, ale wyraźnie mając kontrolę. Bartek z trudem usiadł w fontannie, woda kapała z jego włosów, a jego twarz była wykrzywiona upokorzeniem i wściekłością. Proszę, wydyszał Bartek, cała poza twardości w końcu została z niego zdarta. Nie! Nie przez chwilę, która przeciągnęła się w wieczność, Kacper stał gotów zadać ostateczny niszczycielski cios, który przypieczętowałby jego zwycięstwo i zapewnił, że Bartek nigdy więcej go nie zaczepi.
Jego pięść była zaciśnięta, jego cel był bezradny, a tłum wył o krew. Zamiast tego cofnął się i wyciągnął rękę. Wstawaj, powiedział cicho Kacper. To już koniec. Bartek wpatrywał się w wyciągniętą rękę z konsternacją i podejrzliwością, ale ostatecznie wyciągnął rękę i pozwolił Kacprowi wyciągnąć go z fontanny. Stali tam przez chwilę, ociekający i wyczerpani, podczas gdy cała szkoła patrzyła w oszołomionej ciszy. Skończyliśmy? Zapytał Kacper. Bartek skinął powoli głową, nie mogąc spotkać się ze wzrokiem swojej byłej ofiary. Skończyliśmy. Tłum zaczął się rozpraszać, gdy przedstawienie dobiegło końca, ale Kacper mógł poczuć zmianę w tym, jak ludzie na niego patrzyli. Mówili o nim, przyznawali się do jego obecności. Nie był już niewidzialny, nie był już celem, nie bał się już. Helena pojawiła się u jego boku, gdy dziedziniec opustoszał, a jej uśmiech był wystarczająco jasny, by sprawić, że cała konfrontacja była tego warta. Udało ci się, powiedziała, chwytając go za rękę. Udało się nam, poprawił, ściskając delikatnie jej palce. Nie dałbym rady bez ciebie. Przez następne dni Liceum Kościuszki ustabilizowało się w swoim nowym porządku społecznym. Bartek i jego ekipa trzymali się z daleka od Kacpra, a ich dawna arogancja została zastąpiona przez niechętny szacunek i mądrość, która pochodzi z poznania swoich ograniczeń na własnej skórze. Inni uczniowie, którzy kiedyś ignorowali Kacpra, teraz kiwali głowami, gdy mijali go na korytarzach, a kilku nawet podeszło, by zapytać o jego doświadczenie w sztukach walki. Co najważniejsze, kultura przypadkowego okrucieństwa, która definiowała szkolną hierarchię społeczną, zaczęła pękać. Uczniowie, którzy kiedyś byli celami, odzyskali głos, ośmieleni przykładem Kacpra. Nauczyciele, którzy wcześniej ignorowali incydenty znęcania się, nagle wydawali się bardziej skłonni do interwencji, gdy byli świadkami nękania. W piątek po południu, gdy Kacper i Helena siedzieli przy swoim zwykłym rogu stołu w stołówce, pojawił się Bartek bez swojego zwykłego orszaku. Stał niezręcznie przez chwilę, wyraźnie zmagając się ze słowami, które nie przychodziły naturalnie komuś, kto był przyzwyczajony do rozwiązywania problemów poprzez zastraszanie. Chciałem przeprosić, powiedział w końcu. Słowa wyszły z niego w pośpiechu. Za wszystko. Nie zasłużyłeś na to wszystko. Kacper przestudiował twarz swojego byłego prześladowcy, szukając oznak oszustwa lub ukrytych motywów. Ale żal Bartka wydawał się szczery, produkt ciężko zdobytej mądrości, a nie wyrachowanej manipulacji.
Przeprosiny przyjęte, powiedział Kacper. Po prostu pamiętaj, jak to jest być po drugiej stronie. Bartek skinął głową i odszedł, pozostawiając za sobą napięcie, które definiowało całe doświadczenie Kacpra w liceum Kościuszki. Gdy Kacper patrzył, jak odchodzi, zastanawiał się nad podróżą, która doprowadziła go do tego momentu. Miesiące strachu i upokorzenia, decyzja o ostatecznym przeciwstawieniu się sobie i tym, na których mu zależało, oraz odkrycie, że siła bez współczucia jest tylko inną formą znęcania się. Nauczył się, że prawdziwe zwycięstwo nie polega na udowadnianiu swojej wyższości lub upokarzaniu wrogów, ale na znalezieniu odwagi, by być sobą i chronić ludzi, którzy się dla niego liczą. Cicha burza, która szalała w nim tak długo, w końcu odnalazła swój głos, a liceum ogólnokształcące im Tadeusza Kościuszki nigdy nie będzie takie samo.